Witam serdecznie na pierwszej konferencji na nowo oddanej trybunie. Cieszę się bardzo, że mam przyjemność ją dzisiaj poprowadzić. No, jestem bardzo zadowolony. Zresztą Państwo chyba też. Warunki się troszeczkę polepszyły. One na wiosnę będą dla Państwa jeszcze lepsze. A więc zaczynamy. Kolejna kolejka za nami. Poprosimy teraz panów trenerów o ocenę dzisiejszego spotkania. Pan Rafał Górak, GKS Katowice.
Dzień dobry. Co dużo powiedzieć. Przegraliśmy spotkanie, gdzie wydaje mi się, że z boiska chyba najbardziej sprawiedliwym, chociaż ciężko mówić o sprawiedliwości, jeśli chodzi o piłkę nożną, byłby remis. Straciliśmy pierwszą bramkę, tyleż bardzo, bardzo, bardzo fajną w początkowej fazie samej akcji, tej indywidualnej, lecz na pewno dużo szczęścia miał zawodnik, że ta bramka padła. Druga to jest pokłosie już naszej bardzo, bardzo jakby ofensywnej gry i chęcia robienia wszystkiego, żeby ta bramka została odrobiona. Przegraliśmy spotkanie, co tu dużo powiedzieć. Można pogratulować Dolcanowi, że w tak równym spotkaniu on akurat nie przechylił szalę na swoją korzyść. Myśmy dzisiaj coś zakończyli. Zakończyliśmy na pewno najtrudniejszą rundę, jaką sobie można wyobrazić w ogóle i wydaje mi się, że to była najtrudniejsza runda w dziejach GKS-u Katowice. Ważne, że jesteśmy dzisiaj tutaj, że możemy mieć moim zdaniem mimo wszystko głowę podniesioną do góry i możemy sobie tylko powiedzieć jedną rzecz. Budujmy GKS małymi krokami do tego, aby nawet takie spotkania równe po prostu przechylić na swoją korzyść. Na to potrzeba naprawdę dużo, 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 dużo czasu, dużo, dużo korzyści płynących z tego, że wszyscy w GKS-ie będziemy szli w jednym kierunku. Szkoda, szkoda, że ostatnie spotkanie w tym roku jest przegrane, ale tak jak powiedziałem, wydaje mi się, że w Katowicach możemy mieć wszyscy podniesione głowy. Ja dziękuję wszystkim, którzy przy GKS-ie cały czas byli. Dziękuję kibicom, którzy nigdy się od tego klubu nie odwrócili, a obiecuję, że jeżeli będzie normalnie w przyszłym sezonie, będziemy bardzo mocni. Dziękuję.
Tradycyjnie do odcyfrowania mego głosu trzeba specjalistów. Po Arce nie doszedłem do siebie, mam kolejny powód do tego, żeby mieć chrypę, co mnie bardzo cieszy. Mogę stracić głos, jeżeli będziemy mieli na koniec 42 punkty, to mogę się pożegnać z głosem. Ja chciałem podziękować kibicom przede wszystkim. Mam nadzieję, że w takiej liczbie przyjdą na następne spotkanie, że zachęcimy ich do tego. Dziękuję tym, którzy byli z zespołem wtedy, kiedy nie szło. Wtedy, kiedy spadały na nas słowa krytyki, krytykowano nasz system gry, krytykowano indywidualnych piłkarzy. Ja jestem dumny z tego, z kim pracuję, jestem dumny z tego, jaki wynik osiągamy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Zapraszam Państwa do zadawania pytań.
Maciej Wąsowski, Przegląd Sportowy. Pytanie mam co do bohaterów dzisiejszego spotkania, bo oprócz Damiana Świerblewskiego i Piątkowskiego, którzy no mieli wkład w bramki, no to chyba dzisiaj też Rafał Leszczyński tak utrzymał was z tym prowadzeniem. Kilka interwencji naprawdę fenomenalnych.
No, powiedział pan wszystko. Przytaknę, tak.
Ja mam pytanie, Maciej Walczak, Sportowe Fakty, do pana trenera Podolińskiego. Czy zobaczymy pana na ławce w meczu z Miedzią Legnica? Bo no, był pan na początku tej rundy łączony z GKS-em Bełchatów, teraz z Arką. Jak pan widzi swoją przyszłość?
Panie Macieju, pan mnie nazwał Monsignore w swoim artykule, więc ja może...
Messie, <laughs> Monsignor.
Monsignore, więc może ja do Hiszpanii pójdę do pracy lub do Włoch, nie wiem.
To do Włoch chyba bardziej.
Także bardzo miło, że tak mnie pan tytułuje. Treneiro to jest też moim zdaniem określenie trenera nie do końca odnoszące się z szacunkiem. Ja dziennikarzy nazywam dziennikarzami, a nie gryzipiórkami, więc to, gdzie będę na ławce w przyszłym sezonie, mam nadzieję, że tutaj, na tej nowej. A co życie przyniesie, zobaczymy, więc spokojnie, robimy swoją pracę. Ja się cieszę z tego, że dostałem propozycję z Ekstraklasy. To dziwnym byłbym człowiekiem, gdybym się nie cieszył. Ktoś dostrzega moją pracę. A co będzie dalej, zobaczymy. Jestem w Dolcanie, jestem z tego zadowolony. Uważam, że pracuję chyba tak, jak na to tabela wskazuje. Na razie nieźle. Nie jesteśmy na czerwonej strefie jak zwykle. Przed zimą. Jest nieźle, może być lepiej.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu. Zapraszamy na wiosnę.
Zaraz przyjdę do ciebie, tak?
Dziękuję bardzo.